Hejka!
Cześć, tu Natalia i dzisiaj gramy w Star Stable. To jest mój pierwszy odcinek z Star Stable.
Daj łapkę w górę.
E, no dobra, no to teraz sobie pójdziemy do stajni. Dajesz koniku, idziemy do stajni. Dobra, wchodzimy teraz do e, mojej stajni i idziemy do moich koników. Moi, moje koniki są właśnie o, o tutaj. Mam tylko cztery, to trochę mało, ale dobra. To jest Unicorn Gum, mój pierwszy koń. Kiedyś jeździłam na nim bardzo dużo. Jak widzicie, jest tutaj taki brązowiutki, taki fajny. Kiedyś był fajny. Teraz go już w ogóle nie używam. Tutaj mam Angel Bell, taki fajny konik. Kupiłam go na święta Bożego Narodzenia. I jak się na nim jeździ, to można z niego zdjąć kropki. Ale dobra. Przechodzimy chyba już do następnego konia. Yy... No. Ogólnie to lubię. Po prostu Angel Bell. Kiedyś był mój ulubiony. A to jest Brave, Brave Angel. Ja kiedyś sobie go kupiłam, bo chciałam mieć chyba jakiegoś po prostu małego kucyka w stajni, ale ja go nie używam. Więc no. A to jest Magic Vanilla. Koń, którego obecnie używam. Ja bardzo lubię tego konia. Naprawdę, kocham go. I jak widzicie, z tyłu tutaj e, ma serduszko. Widać, nie? Dobra, a teraz pójdziemy sobie do mojego magazynu i pokażę wam, jakie mam tam rzeczy. Mam różne ubranka. Widzicie, e, ja tutaj mam e, kurtkę z zimy. Mam jeszcze rękawiczki, jakieś drugie rękawiczki, czapkę. No i wiecie, różne ubrania takie. No. I mam jeszcze w rzeczach. Ym, o, widzicie, takiego jednorożca kolorowego, założę go. Mam jeszcze takiego jakiegoś Yeti Betty z świąt. No, ale ja go nie używam teraz. Nie wiem. Mam jeszcze tutaj pingwinka, dżinsy, ale teraz y, zrobimy sobie potrzeby mojego konia. Dobra, więc teraz jest czas, aby wyczyścić mojemu koniowi kopyta.
Dobra. Oj, przypadkowo go dosiadłam. Muszę teraz siąść.
Daj łapkę w górę.
Dobra. No to teraz cię nakarmimy jabłuszkiem. Masz, koniku, jabłuszko. Dobra, teraz nawodnimy cię, no bo przecież koń coś musi pić. Dobra. A teraz wystarczy go wyszczotkować. No, konik wyszczotkowany. I fajnie. No, i to na tyle w tym odcinku. Pa, pa!